Cześć, mówi Marcin Hatys z firmy Abart. Przedstawiam Forda Mondeo MK5, a w zasadzie wyprodukowanego w Stanach Zjednoczonych Forda Fusiona. Auto jest z 2015 roku i jest wyposażone w silnik EcoBoost o pojemności 1999 cm3, który generuje moc 270 kW, co daje 240 koni mechanicznych. Przednie światła są LEDowe, zarówno światła do jazdy dziennej, jak i kierunkowskazy. Poniżej widać również halogeny. Tylne światła również są LEDowe. Wszystko oczywiście już przerobione jest zgodnie z polskimi przepisami.
Wykonaliśmy światła w technologii świateł, które występują w Titanium, w wersji wyposażenia Titanium. A tu widać wnętrze. Tapicerka skórzana z przeszyciami takimi podłużnymi, chyba najładniejsza, jaką widziałem w Fordzie. Wnętrze bardzo ładnie utrzymane. Nie widać śladów zużycia. Auto ma przebieg 73 tysiące kilometrów. Oczywiście pełna elektryka szyb. Przednie i tylne szyby otwierane automatycznie, lusterka regulowane, pamięć foteli i ustawienia fotela elektryczne przedniego rzędu, pasażera i kierowcy. Licznik z dwoma wyświetlaczami typu LED. Po lewej stronie, jak widać, obrotomierz oraz inne przydatne funkcje silnika. Po prawej rozrywka, nawigacja. Bardzo ładne tylne fotele. Bardzo czyste auto. Wszystko jest przygotowane, wyczyszczone, bez śladów zużycia. Bagażnik z wnęką na koło zapasowe. Koło zapasowe również jest dostępne. Nieużywane koło zapasowe. We wnęce koła jest sucho. Jest czysto również. Tapicerka bardzo ładnie utrzymana. I jeszcze spójrzmy na tył.
W przedniej i w tylnej części są dywaniki. Tak jak mówiłem, bardzo ładna tapicerka. Fotel pasażera z regulacją. Schowek. To jest wyjście radia oraz karta do nawigacji. Nawigacja jest już zainstalowana w wersji polskiej. Jest też dostępna amerykańska wersja. Po prostu trzeba wymienić kartę. Klimatyzacja dwustrefowa z ustawieniem temperatury na prawą i lewą stronę. Bardzo fajnie działająca. Nawet teraz słychać, jak tam silnik pracuje. Silnik dwulitrowy EcoBoost, bardzo dobra jednostka, świetnie nadająca się pod instalację gazową. 240 koni mechanicznych. Super. Samochód można otworzyć tutaj ze słupka. Jest specjalny kod, który jest w notatkach, w dokumentacji auta. A tu jak widać nawigacja, która ma również funkcję kamery cofania. Kamera cofania jest w tylnej klapie. Jak włączy się wsteczny, to jest ta funkcja dostępna. Są też czujniki parkowania, zarówno z przodu, jak i z tyłu. Także bardzo wygodnie, mimo tego, że auto jest dość duże, bardzo wygodnie się jeździ.
Podgrzewane fotele przednie z prawej i z lewej strony, trzystopniowa regulacja, a tu nawigacja. Jeszcze raz widać tutaj kartę i dwa wejścia USB do radia. Oczywiście ekran jest dotykowy. Teraz włączona jest opcja nawigacji. No i widać, że jesteśmy we Wrocławiu. W ustawieniach menu można sobie tu wybrać też różne opcje. W tym prawym wyświetlaczu jest dostępna rozrywka, tu jest nawigacja, telefon. Można telefon sparować za pomocą Bluetootha, można też go podłączyć za pomocą USB, to już jak kto woli. Lewy ekran jest raczej z ustawieniami samochodu i tu mamy strasznie dużo możliwości. Na przykład ciśnienie w oponach, zegary, poziomy paliwa, płynu chłodniczego, temperatura, prędkość.